Tego nie pamiętam. Pewnie dobrze się złożyło, że byłaś w laboratorium Sarena.
Nie jestem dumna z tego, co tam zaszło, ale wykorzystuję to, czego się tam nauczyłam, by czynić dobro. Nie dla najemników. Jedore upaja się władzą, ale Okir stara się zrobić coś dobrego, ręczę za to, nawet jeśli jego metody bywają trochę ekstremalne. Każdy zasługuje na drugą szansę, prawda? A ja zawsze spłacam swoje długi.
Co chciał zrobić Okir?
To skomplikowane. Ma zlecenie od Jedore, przywódczyni najemników, która zamówiła prywatną armię. Nie jestem pewna, czy wiedziałaby, co z nią zrobić. Okir zazwyczaj ją ignoruje. Okir prowadzi swoje własne badania. Ja stworzyłam program edukacyjny dla jego tworów, ale większość odpada na samym początku. On ich wyrzuca. Wiem tyle, że nie próbuje stworzyć lekarstwa ani wielkiej armii żołnierzy.
To, że spotykam cię w takim miejscu, sprawia, że żałuję tego, że puściłem cię wolno.
No to się zgadzamy. Nie martw się, będę trzymać się z dala od wszystkiego, co ma związek z tobą. Jeśli nie masz nic przeciwko, ucieknę stąd, zanim wysadzisz to miejsce. Znam twoje metody.
Zawsze byłem za drugą szansą, ale trzecią?
Jesteście. Obserwowałem wasze postępy.
To może się przydać.
Najwyższy czas! Akumulatory zbiorników nie będą czekać, aż skończycie zabawę z tymi kretyńskimi najemnikami.
Zakładam, że to ty jesteś Okir. Nie wyglądasz mi na uwięzionego, ani wdzięcznego, że tu jestem.
Możesz twierdzić, że przybyłeś tu z pomocą, ale Shepard, do niedawna świętej pamięci, nie zwiastuje zmian na lepsze. Zaskoczony? Wszyscy Kroganie powinni cię znać. Jestem pewien, że rana już ci przypomniała o twoich czynach na Virmirze.
Nie było miejsca na finezję. Gdyby było jakieś inne rozwiązanie, rozważyłbym je.
Ależ ja to pochwalam. Blada horda Sarena to nie byli prawdziwi Kroganie. Sama liczebność jest niczym. To błąd dobry dla obcego, ale ci najemnicy też go popełnili. Pozwoliłem, żeby ich przywódczyni wcieliła moich wyrzutków do swej armii, ale staje się niecierpliwa. Najwyższy czas, żebyś mnie stąd zabrał.
Przybyliśmy w sprawie zbieraczy. Twoje problemy nas nie obchodzą.
Rozumiem. Tak, ataki zbieraczy stały się częstsze. To ludzkie zmartwienie. Ja koncentruję się na innych sprawach. Posiadłem wiedzę umożliwiającą stworzenie jednego, czystego żołnierza. Jego istnienie będzie dla genofagium największą możliwą zniewagą.
Twoje poszukiwania idealnego żołnierza usłane były niepowodzeniami. Nie obchodzą cię efekty porażek?
Nikogo nie zawiodłem. Moje twory są dokładnie tym, czego chciała Jedore. Po prostu nie potrafi nimi dowodzić. Są silne, zdrowe i dla mnie bezużyteczne. Potrzebuję doskonałości. Jeśli będę musiał odrzucić kilka tysięcy, niech tak będzie. Moja praca oczyści Krogan. Nie będziemy odtworzeni, lecz odnowieni.
Myślałem, że krogańskim ideałem jest powrót do liczebności, która mogłaby zagrozić całej galaktyce.
Liczebność się nie liczy. Mój żołnierz jest szablonem. Stanowi większe zagrożenie niż cała widmowa brać, która mogłaby stanąć u jego boku. Galaktyka nadal nosi blizny po hordzie, lecz nauczy się bać lancetu.
Jesteś równie okrutnym manipulantem jak ci, którzy użyli genofagium przeciwko twojej rasie.
Być może, ale ja odtworzę Krogan, a mój żołnierz w odróżnieniu od lekarstwa czy hordy nie wymusi odpowiedzi nuklearnej. Moja spuścizna jest doskonała. Każdy czysty Kroganin sięgnie coraz wyżej, stojąc na trupach swych pobratymców. Przerośnie ich, lecz nie zapomni.
Więc nie chcesz leczyć genofagium?
Wbrew temu, co twierdzą ocaleni, genofagium nie tworzy silnych Krogan. Filtruje tylko jedną cechę – zdolność przetrwania genofagium. Na każdy tysiąc martwych przypada zbyt wielu żywych słabeuszy. Każdy ocalały jest traktowany jak skarb. To rozpieściło ich bardziej niż wszystkie matczyne piersi ludzkiej rasy razem wzięte.
Nie walczymy z genofagium. Niech kolejny tysiąc umrze w zarodku. Pokonamy wroga, wspinając się na ciała pobratymców. Tak postępują kroganie.
Co dostałeś od zbieraczy? Powiedz mi o nich wszystko, co wiesz.
Są dziwni, izolują się, ale przybywają bardzo chętnie, jeśli ofiara jest wystarczająco duża. Ja oddałem im wielu krogan. Mogę mieć dla ciebie informacje, ale mój prototyp pochłonął cały sprzęt. Musiałem najpierw wymyślić, jak z niego skorzystać, nie zabijając przedmiotu badań. Przykro mi, że nie odbyło się bez ofiar, ale żeby rozpocząć proces, wystarczy mi jeden sukces.
Twoje metody są radykalne, ale potrafisz zlikwidować zagrożenie. Pomożesz nam?
Może zdołam wytargować bezpieczne przejście, ale prototypu nie oddam. To klucz do mojej spuścizny.
Uwaga! Już wiem, kto uwolnił Krogan. Okir, rzecz jasna. Zarządzam przerwanie projektu. Zagazujemy komandosów, a potem zaczniemy od nowa, wykorzystując jego dane. Opróżnić zbiorniki!
Jest aż tak słaba? Zabiję moją spuściznę przy pomocy jakiegoś przeklętego zaworu? Shepard, chcesz informacji o zbieraczach? Powstrzymaj ją. Będzie chciała się dostać do chemikaliów w magazynie.
Czemu po prostu nie zaczniesz od nowa, tak jak ona?
Ten zbiornik jest czysty. To efekt badań i niezliczonych prób. Nie da się go odtworzyć. Spuścizna musi przetrwać. Jedore jest przy odrzuconych zbiornikach. Zabijcie ją. Ja zostanę tutaj i zrobię co trzeba.
Mają zginąć! To mój świat! Otruję ich wszystkich! Chyba już się nagadała. Załatwię to. To jeszcze nie wszystko! Buduję więcej! Zawsze więcej!
Systemy obronne wyłączone. Prosto w C!
Zniszcz ich, zabij, a i tak stworzę więcej.
Wrogowie z lewej! Weszło w cel!
Bardzo proszę, niszczcie! Wszystko odbuduję.
Załatwię. Alarm w laboratorium. Cholera, co tam robi Okir?
Shepard, alarm w laboratorium zbiegł się w czasie z awarią systemów. Pozostałe systemy nie są chronione, więc udało mi się uzyskać ograniczony dostęp. Według skanerów w laboratorium pomieszczenie jest wypełnione toksynami. Oznaki życia Okira szybko zanikają. Zalecam pośpiech. Wykryto skażenie. Awaryjna wentylacja włączona. Wykryto skażenie. Awaryjna wentylacja włączona.
Na czasie, Shepard. Gdybym wiedział, dlaczego zbieracze potrzebują ludzi, powiedziałbym ci. Wszystko jest w moim prototypie. Moja spuścizna jest czysta. Ten jeden żołnierz, ten piechur, idealny. Dzięki tobie zyskałem na czasie, Shepard. Gdybym wiedział, dlaczego zbieracze potrzebują ludzi, powiedziałbym ci. Wszystko jest w moim prototypie. Moja spuścizna jest czysta. Ten jeden żołnierz, ten piechur, idealny.
Okir oddał życie za tego jednego kroganina?
Nie może być gorszy od Okira. A jeśli jest silny, będzie nam potrzebny.
Czysty kroganin może mieć niezłą krzepę. Taki siłacz mógłby nam się przydać.
Jeśli w ogóle pomoże. Wątpię, żeby ktoś pytał go o zdanie w jakiejkolwiek sprawie.
Normandia? Okir odpada, ale mamy paczkę, którą trzeba odebrać. I to sporą.
Ściągnięcie tu kroganina i badanie go ma sens, ale nie jestem pewna, czy należy go budzić.
Wspomniałeś już o tym kilka razy.
Nawet zwykli kroganie są niebezpieczni. Tego stworzył i zapewne kształcił szaleniec.
Widzę, że wszyscy gadają o nowym przycisku do papieru. Jakieś problemy?
Nic o nim nie wiemy, komandorze.
Wiem. To cię nie intryguje?
Kroganie dobrze walczą w bezpośrednim starciu. Może nie warto go budzić na ograniczonej przestrzeni.
Dobrze. Na razie ładownia jest bezpieczna. Muszę się zastanowić, co z nim zrobić. Co to za część statku?
To sala łączności nadświetlnej. Poza połączeniem z siecią komunikacji nadświetlnej, Normandia dysponuje również kwantowym komunikatorem stanu splątanego, łączącym ją z gabinetem człowieka iluzji. Umożliwia to natychmiastową komunikację nawet podczas działania poza sieciami komunikacyjnymi.
Dlaczego nie jest to stosowane powszechnie?
Każda para kwantowa kosztuje niemal tyle, co cały układ komunikacyjny i przekazuje jednocześnie tylko jeden bit kwantowy danych. Co więcej, system działa wyłącznie pomiędzy dwoma określonymi punktami. Do kontaktu z setką różnych światów trzeba by wyprodukować i zainstalować setkę splątanych par. Po jednej na każdą planetę.
Nigdy nie słyszałem o kwantowym komunikatorze stanu splątanego. Jak to działa?
W skrócie, tworzy się dwie cząstki kwantowe w stanie splątanym. Jedna umieszczona jest tu, druga w gabinecie człowieka iluzji. Gdy jedna cząstka znajduje się w określonym stanie kwantowym, jej splątana odpowiedniczka zawsze jest w stanie przeciwnym, niezależnie od dzielącej je odległości. Zmieniając stan naszej cząstki, zmieniamy też stan tej u człowieka iluzji. Pozwala to nam wysyłać informacje w formie bitów kwantowych.
To na razie wszystko.
Wylogowuję cię, Shepard.
Do obsługi laboratorium technicznego potrzeba naukowca.
Komandorze, mogę w czymś pomóc?
Chcę tylko przez chwilę pogadać.
Brzmi nieźle. Przyznam, że utrzymujesz porządek na okręcie i robota dobrze nam idzie. Musimy się skupić, a może nam się uda. Mam nadzieję. Nie mam ochoty składać raportu po nieudanej misji. Chodzi o coś konkretnego, czy to rutynowa rozmowa?
Lubię znać swoją załogę. Zapomnij o regulaminie. Opowiedz mi o sobie.
Wszystko jest w moich aktach. Byłem w przymierzu, jak ty. Żadnych żniwiarzy, ale mnie też zamietli pod dywan. Im więcej dobra uczynisz, tym mniej chcą przyznać, że trzeba było coś zrobić.
Z jakiego momentu w karierze jesteś najbardziej dumny?
Mm, nie rozmawialiśmy już o tym? To było, gdy odsunięto mnie na bok. Grupa Batarian chciała zabić Radę za pomocą wirusa. Powstrzymaliśmy ich razem z Mirandą.
Dziwne, że nie było o tym słychać.
Prawdziwej pracy nigdy się nie nagłaśnia. Wiesz o tym. Mówi się, że lepiej, żeby opinia publiczna nie wiedziała, jak słaby jest system i jak bardzo mogą zbliżyć się wrogowie. Więc oficjalnie nic się nie wydarzyło, tak jak z tobą i żniwiarzem. I dlatego tu jestem.
Co przywiodło cię do Cerberusa?
Przymierze odsunęło mnie na bok po Eden Prime. Załapałem się z Mirandą na robotę, która była czymś w rodzaju castingu Cerberusa. I oto jestem.
Nie wyglądasz na kogoś, dla kogo liczy się wynik za wszelką cenę. Nie przeszkadza ci przeszłość Cerberusa?
Przymierze to sama polityka. Ktoś musi walczyć z siłami zła. Cerberus się tego trzyma, więc ja trzymam się z nimi.
Ale wciąż jesteś w formie.
Co by nie mówić, Przymierze dobrze szkoli swoich ludzi. Po takim życiu nie można już siedzieć bezczynnie i rosnąć wszerz. <laughs> Wiesz, jak to jest. Choć założę się, że Cerberus poskładał cię lepiej od oryginału. Dali ci jakieś ulepszenia?
Cieszę się, że przywrócili mnie do wcześniejszego stanu, ale części zapasowe na pewno by się przydały.
Fakt. Twoja praca nie jest bardzo bezpieczna. Wiesz, zastanawiałem się nieraz, skąd ten szum wokół ciebie. Teraz, gdy siedzimy w tym po uszy, cieszę się, że to nie ja jestem w centrum uwagi.
Nie ukryjemy się, Jacob. Nikt z nas się nie ukryje.
Nie martw się. Właśnie po to się zaciągnąłem. A teraz wrócę do swoich zajęć. Przed nami sporo przygotowań.
Na pańskim prywatnym terminalu jest nowa wiadomość.
Obiekt w stanie stabilnym. Bezproblemowa integracja z systemami pokładowymi.
Czy on w ogóle coś widzi? Wie, gdzie jest?
Wątpliwe. Funkcje umysłowe wykazują minimalną aktywność poznawczą. Jeśli cały statek nie straci zasilania, substancje odżywcze w zbiorniku wystarczą mu na ponad rok.
Wiesz, jak bardzo jest niebezpieczny?
To Kroganin, Shepard. Jeśli pytasz, czy będzie wrogo nastawiony, brak mi danych koniecznych do udzielenia odpowiedzi. Technologia Okira mogła przekazywać dane, nie sposób rozumowania. Obiekt może znać jego poglądy, ale niekoniecznie je podziela.
Możesz mi o nim coś powiedzieć? Coś nietypowego?
Obiekt to wyjątkowy okaz rasy Krogan. Ma w pełni uformowane organy pierwszo, drugo, a nawet trzeciorzędowe. Żadnych defektów poza genetycznymi znacznikami genofagium obecnymi u wszystkich Krogan. Nie potrafię ocenić funkcji umysłowych.
Możesz mi o nim coś powiedzieć?
Obiekt to wyjątkowy żadnych defektów poza genetycznymi znacznikami.
Uwaga! Zamierzam otworzyć zbiornik i go wypuścić.
Protokół Cerberusa jasno reguluje użycie nieznanej obcej technologii.
Albo to znaczące wzmocnienie załogi, albo bomba zegarowa. Wolę od razu to rozstrzygnąć.
Dobrze, Shepard. Włączam sterowanie ręczne. Otwieraj. Konsekwencje tej decyzji spadną na ciebie.
Człowiek, samiec. Zanim umrzesz, podaj imię.
Komandor Shepard, nie przepadam za groźbami. Lepiej się uspokój.
Nie twoje imię, moje. Wiele wiem i wiele potrafię, ale zbiornik... Okir nie mógł nawiązać więzi. Jego słowa są puste. Wataszka, spuścizna, grunt. Grunt to dobre słowo, pozbawione znaczenia. Nada się.
Jestem Grunt. Pokaż, że jesteś godzien dowodzić i spróbuj mnie zniszczyć.
Nie lepiej Okir lub spuścizna?
Jest krótkie. Pobudzę moją krew. Inne słowa to wielkie rzeczy, których nie czuję. Może tobie lepiej się układają w ustach. Nie czuję niczego wobec klanu Okira czy jego wrogów. Zrobię to, do czego mnie stworzono. Będę walczył. Ale Okir zawiódł. Nie mam motywacji, więc każda walka jest taka sama. Mogę się bić, choćby i z tobą.
Mam dobry okręt i silną załogę, silny klan. Ty jeszcze go wzmocnisz.
Jeśli jesteś słaby i masz słabych wrogów, muszę cię zabić.
Nasi wrogowie są bez wątpienia godni.
Hmm, to do przyjęcia. Będę dla ciebie walczyć.
Dobrze, że przejrzałeś na oczy.
Hmm? Wyciągasz jedną rękę, w drugiej masz broń. Mądre posunięcie, Shepard. Jeśli znajdę klan i to, czego chcę, zaszczytem będzie możliwość sprawdzenia ich przeciwko tobie. Shepard.
Sprawdzam tylko, jak się aklimatyzujesz.
Ludzie za dużo gadają, jak w zbiorniku. Wróć później.
Co myślisz o naszej misji?
Walczę. Nieważne dla kogo.
Co myślisz o naszej misji?
Walczę. Nieważne dla kogo.
Co sądzisz o załodze?
Są w porządku, jeśli nie wchodzą mi w drogę. Jeśli wchodzą, to są martwi. Lepiej dobrze ich wyszkol do walki ze zbieraczami. Niektórzy są zbyt delikatni.
Okir przekazał ci jakieś informacje na temat zbieraczy?
Widzę niewyraźne okręty, domysły co do ich siły. Nic, co by pomogło w walce z nimi. Okir koncentrował się na dawnej nienawiści. Zużył ją całą, gdy mnie stworzył.
To na razie wszystko.
Shepard.
Na pańskim... Nie wiem, co myśleć o gruncie. Czytałam profile psychologiczne Okira. Nie mamy gwarancji, że grunt jest zrównoważony psychicznie. Jego nic nie obchodzi. Nawet to, kto przeżyje, a kto zginie.
Jest coś, o czym powinienem wiedzieć?
Ma pan nowe wiadomości na swoim prywatnym terminalu. Coś jeszcze, komandorze?
Masz chwilę, żeby porozmawiać?
Dla pana zawsze mam czas.
Pójdę już.
Dobrze, może porozmawiamy później.
Hadley, słyszałem o polach Ferrisa. Masz wieści o bracie?
Zniknął. Wszyscy zniknęli. Ale uratujemy ich.
Shepard.
W dzieciństwie zbierałeś bezdomne koty? Cholernie nam potrzebny ten mega kroganin. Dzięki, że przywlokłeś go na pokład.
Rozumiem, że tutaj jest wszystko w porządku.
Omawiamy temat personalizacji mojej przestrzeni roboczej.
Regulamin Cerberusa jest jasny, panie Moro. Personalizacja nie obejmuje smaru na moich kamerach na mostku.
Wścieka się, że nagranie ze mną wygląda jak nierzeczywisty sen.
Rozumiem, że tutaj jest wszystko w porządku.
Na razie tak. Mam pęknięcie w kciuku od przycisku wyciszania, ale powiedziałem swoje.
Na razie to koniec.
Do zobaczenia, komandorze.
Co to za część statku?
Komandorze, w czym mogę pomóc?
Czy powinienem o czymś wiedzieć, jeśli chodzi o Normandię?
Załoga spisuje się dobrze, a statek działa zgodnie z oczekiwaniami.
Na czym właściwie polegają twoje obowiązki, poza tym, że mnie pilnujesz?
Jestem agentką człowieka iluzji. Ty jesteś jego najcenniejszym zasobem. Muszę zadbać o to, żeby ci się powiodło. A poza tym regularnie wysyłam człowiekowi iluzji raporty dotyczące statusu Normandii.
Masz chwilę, Mirando?
Oczywiście, właśnie kończę raport operacyjny. Jestem pod wrażeniem, Shepard. Na razie wszystko idzie wyjątkowo dobrze. To jedna z najlepszych operacji Cerberusa, w jakich brałam udział.
Może dlatego, że to nie jest operacja Cerberusa.
Może ty tak uważasz. Ja odpowiadam bezpośrednio przed człowiekiem iluzją. Jestem tu dlatego, że on tak chciał. Cerberus dał ci drugą szansę. Może ty też powinieneś nam ją dać.
Czym Cerberus zdobył sobie twoją lojalność?
Hmm. Chyba zasługujesz na to, żeby się dowiedzieć. Pamiętasz, jak powiedziałam ci, że zostałam zmodyfikowana genetycznie? Cóż, to nie był mój wybór. Mój ojciec mnie stworzył. Jest bardzo wpływowym i władczym człowiekiem. Nie chciał córki. Chciał dynastii. Uciekłam, gdy tylko byłam wystarczająco dorosła i odważna. Udałam się do Cerberusa, ponieważ wiedziałam, że zdołają mnie ochronić.
Wyglądasz na osobę, która potrafi się obronić. Po co ci Cerberus?
Mój ojciec zainwestował fortunę w swoją dynastię. Nie wystarczyło po prostu odejść. Wiedziałam, że będzie ścigał swoją inwestycję.
Zakładam, że Cerberus aprobuje twoje zdolności.
Oczywiście. Cerberus w pełni popiera wszystko, co przyczynia się do rozwoju ludzkości, wliczając w to modyfikacje genetyczne. Ale w przeciwieństwie do mojego ojca i jego egoistycznych pobudek, Cerberus i Człowiek Iluzja wierzą w większe dobro. Oni myślą perspektywicznie, a ja czuję, że mam tu jakiś cel.
Kim dokładnie jest twój ojciec?
Biznesmenem. Niezwykle bogatym biznesmenem. Co za ironia. Mój ojciec święcie wierzył w ludzką sprawę. Szczodrze wspierał Cerberusa, zanim do niego dołączyłam. Tak właśnie dowiedziałam się o ich istnieniu, poprzez kontakty mojego ojca.
Wiele mi opowiedziałaś o swoim ojcu, ale co się stało z twoją matką?
Nigdy jej nie miałam. Większość mojego materiału genetycznego powstała z tkanki mojego ojca. Jego chromosom Y został zmodyfikowany za pomocą zlepku pożądanych cech pobranych z różnych źródeł. Wyobrażasz sobie taką arogancję? To skończony egoista. Kolejny powód, dla którego musiałam od niego uciec.
Mówisz o sobie, jakbyś była tylko narzędziem wykorzystywanym przez ojca, przez Cerberusa.
Być może. Lubię znać swoje miejsce w świecie. To pomaga mi znaleźć sens mojego istnienia.
Jesteś tym, kim jesteś, Mirando. Nie musisz się z tego tłumaczyć.
Łatwo ci to mówić. Oboje zostaliśmy stworzeni do wielkości, Shepard. Różnica między nami jest taka, że ty byłeś wielki, zanim cię odbudowaliśmy, a ja jestem wielka właśnie dzięki temu.
To twój duch i osobowość czynią cię wielką. To one każdego czynią wielkim.
To miłe z twojej strony, ale nie jestem pewna, czy ci wierzę. Niemniej dziękuję.
Dziękuję za poświęcenie mi czasu, Mirando. Porozmawiamy później.
Kiedy tylko zechcesz, komandorze.
Nie ma dla pana żadnych wiadomości.